Witaj. W dzisiejszym nagraniu prezentujemy świadectwo Stelli, która przeżyła doświadczenie bliskie śmierci w roku 1972. Oto jej relacja. Przekraczając ulicę, zgubiłam sandał. Bez wahania odwróciłam się, by go podnieść, i wtedy potrącił mnie samochód. To uderzenie było najbardziej pamiętnym momentem w moim życiu, a to było tylko początkiem niesamowitych wydarzeń, które miały nastąpić. Znalazłam się w małym rowie na skraju ulicy, zdając sobie sprawę z powagi moich obrażeń. Czy to był koniec? Wkrótce znalazłam się w karetce, która miała mnie uratować. Dostrzegłam, jak pielęgniarce wypadł pierścionek, który należał do jej matki, i zauważyłam, gdzie spadł. Następnie kierowca zabłądził. W tym momencie zrozumiałam, że szansa na dotarcie do szpitala staje się coraz mniejsza, ale czułam dziwny spokój. Czy to już koniec? Jakie szczęście! Wow! Pomyślałam, wchodząc do tunelu, który wydawał się dziwnie znajomy, i pędząc przez niego z zawrotną prędkością. Tunel był półprzezroczysty, a punkty światła przypominały odległe gwiazdy, zmieniające się w promienie nieregularnego światła, podobnie jak światła samochodu na krętej drodze. Odkryłam, że tunel to subtelna krzywa, ledwo widoczna, ale wyczuwalna. Nagle znalazłam się w domu, otoczona światłem, w miejscu, gdzie każde moje pytanie znajdowało natychmiastową i jasną odpowiedź. Delikatny śpiew otulał mnie, choć nie mogłam rozszyfrować słów. Przechadzałam się boso po falującej łące, czułam miękką trawę pod stopami, a w oddali wyłonił się majestatyczny, pulsujący życiem dąb. Pod drzewem spotkałam młodego chłopca, pięknego i dostojnego. Zaprosił mnie do odpoczynku, wskazując drewnianą ławkę przy stole ze świeżym chlebem i czerwonym winem. Po posiłku wyjaśnił: musisz wrócić. Na jego słowa odparłam stanowczym nie. Nie rozumiałam, dlaczego musiałam odejść. Czułam się tu tak dobrze. Ale on nalegał. Czy nie tęsknisz za swoją matką, ojcem? Moja odpowiedź była prosta. Nie, niedługo oni tu będą. Zobaczę ich ponownie. On z niezwykłą cierpliwością pokazał mi moje życie, jakby to była droga z wieloma możliwymi ścieżkami. Musiałam dotrzeć z punktu A do punktu B, a moje życiowe cele były reprezentowane przez marmurowe posągi. Inne cele, z gliny, jeszcze mogłam zmieniać. Zrozumiałam, że nie chodzi o kiedy, ale o spełnienie wszystkich warunków, z wolną wolą jako najważniejszym z nich.
To właśnie wolna wola i reakcje na wydarzenia definiowały drogę do celu lub jego omijanie. Możliwość próbowania i ponownego próbowania, bez znaczenia, jak długo to trwa lub gdzie się to dzieje, czas i przestrzeń nie istnieją, liczy się tylko spełnienie warunków dotarcia do właściwego celu. Wciąż miałam przed sobą drogę do przebycia, a jednak uparcie odmawiałam powrotu. Wracaj, sem usłyszałam. Odmówiłam dziecinnie uparta. Więc porozmawiaj z moim ojcem, odpowiedział. Nie czułam strachu. Byłam zdecydowana. Przedstawił mi drogę przez labirynt żywopłotów. Zdesperowana przedarłam się przez niego, kalecząc się. W końcu zostałam podniesiona przez kochające ramiona ojca. Rozpoznał mnie, nazywając moim prawdziwym imieniem, symbolem ciekawości i buntu. I wtedy rozpoznałam go jako mojego Boga. Co dalej wydarzyło się między nami, pozostanie moją osobistą tajemnicą. Jednak na koniec zadał pytanie. Więc zobaczymy, czy jesteś gotowa. Czy kochasz ludzkość? Ja. Tak. On. Bardziej niż siebie samą? Ja. Prawdopodobnie. Tak. W teorii tak. On. Na tyle, że oddałabyś za nią życie? Ja. Tak, bezwarunkowo. On. Nie zrozumieliśmy się. Czy kochasz mnie? Ja. Tak bardzo, że zostawiłabym wszystko, aby zostać z tobą tu na wieczność. On. Więc jeśli mnie kochasz i kochasz ludzkość tak mocno jak mnie, wróć. Wtedy poczułam, że problem z dyskutowaniem z nim polega na tym, że on zawsze ma rację. Pomyślałam, ale on usłyszał moją myśl i razem wybuchnęliśmy śmiechem. Nie potrafię tego inaczej opisać. Nie miałam wyboru. Rozpaczliwie płakałam i zwróciłam się do młodzieńca, który wcześniej prosił mnie, abym wszystko zapomniała, bo nie zniosę tęsknoty. Mówił, że przypomnę sobie moje doświadczenie, gdy będzie to konieczne. Opanował mnie strach, że nie spełnię mojego przeznaczenia w życiu na ziemi. Błagałam młodzieńca, proszę, błagam cię, wiem, że nie znajdę drogi, nie chcę go rozczarować. Proszę, jeśli zawiodę, złap mnie za włosy i zabierz mnie z powrotem. Oficjalnie zrzekam się wszelkiej wolności. Zabierz mnie, nawet jeśli powiem nie. On odpowiedział, wierzę w ciebie, a ja chciałam go uderzyć, ale mnie powstrzymał. Uśmiechnął się i obiecał, będę z tobą każdego dnia aż do końca. W czasie tego doświadczenia mogłam także przeżyć przeglądu życia.
Moja przeszłość przemknęła przede mną jak film, nad którym nie miałam kontroli. Wspomnienia mojej matki i ojca, chłód zimowych dni, krzyki i przemoc w domu. Pamiętam wyjazdy na wieś, gdzie łączyłam się z Bogiem, który był wszędzie, obecny we mnie i przede wszystkim żywy, nie taki jak ten ukrzyżowany. Dostrzegałam ludzi, którzy zabijali swojego Boga, a potem opłakiwali tę stratę. Nienawidziłam ich, widząc ich brutalność. Ale uświadomiono mi, że na ziemi są również tacy, którzy kochają i że mój własny brak miłości był główną przyczyną, dla której musiałam wrócić. Zdałam sobie sprawę, że wiele mam do nauczenia się, choć często nie mogłam przypomnieć sobie przyczyny. Powrót był bolesny pod każdym względem. Mogę powiedzieć, że wróciłam do mojego ciała, jakbym zakładała rękawiczkę, najpierw palce, a potem resztę dłoni. Potem nadeszły intensywne bóle ciała i obudziłam się ze śpiączki. Gdy wyszłam ze śpiączki, krzyczałam na wszystkich lekarzy: zabójcy, nie rozumiecie, mogę tu umrzeć, zróbcie, żebym mogła wrócić, pomóżcie mi umrzeć. Uspokoiłam się dopiero, gdy zobaczyłam tę pierwszą pielęgniarkę, która zgubiła pierścionek i powiedziałam jej, gdzie go znaleźć. Z ogromnym wysiłkiem zaczęłam sobie wszystko przypominać, nawet to, czego nie powinnam. Lekarze bardzo się martwili o mnie i mój stan. Dzisiaj, mając 40 lat, mogę powiedzieć, że absolutnie nie rozumiałam, jak bardzo on miał rację. Dziękuję ci, ojcze, cokolwiek masz na imię, nie potrafię go wypowiedzieć. Po tym doświadczeniu śnię o katastrofach, które ludzkość sprowadza na siebie. Otrzymuję pomoc, inaczej znów zaczęłabym ich nienawidzieć. To trudne, żyję wśród nich, odczuwam wszystko trzykrotnie intensywniej niż ci, którzy przeżywają te okropne wydarzenia. Moje doświadczenie nauczyło mnie, że każdy z nas jest częścią większej całości i że nasze wspólne cierpienie i radość są nierozerwalnie splecione z losem całej ludzkości. Tak kończy się relacja Stelli. Dziękuję za wysłuchanie i do następnego razu.